Witamy Państwa bardzo serdecznie z pięknej Sobótki. Gościmy na otwartych Mistrzostwach Sobótki w tenisie ziemnym o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Sobótka. Kochani, kolejna edycja, prześwietna atmosfera. Zresztą jak widzimy w tle zawody jeszcze trwają. Udział wzięło 16 zawodników. Ponieważ jest to otwarte, są to otwarte zawody, no mamy zawodników z Kątów Wrocławskich, Świdnicy, mamy z Gorzowa, dlatego też jeszcze raz dzięki śliczne organizatorom przede wszystkim za to, że się zaangażowali tak mocno, że na naszym pięknym obiekcie, bo trzeba przyznać, że architektonicznie ten obiekt sportowy jest położony w miejscu niebywałym, którego nam wszyscy zazdroszczą. On ciągle żyje, rozwija się, czego dowodem są dzisiejsze zawody sportowe. Dzięki.
Dziękuję wszystkim, przede wszystkim tutaj naszym włodarzom za udostępnienie obiektu, za to, że mogliśmy tutaj te 2 dni spędzić w fajnej atmosferze. Rywalizacja była zacięta, 16 zawodników uczestniczyło. No Bartek aż z Gorzowa Wielkopolskiego to w ogóle ewenement. Jeszcze nie było takiego zawodnika. Myślę, że i jeśli chodzi o poziom sportowy i odległość, jaką pokonał, no to duży szacunek. Ale byli też zawodnicy z Wrocławia, Świdnicy, zawodnicy z Kątów Wrocławskich, także no, ten nasz turniej tutaj cieszy się coraz większym, myślę, zainteresowaniem i też z roku na rok, myślę, poziom jest bardzo, bardzo dobry.